Dzisiaj z teściem, pływamy sobie na pontonie. Jesteśmy od gdzieś szóstej na wodzie, nie? Gdzieś tak się zwodowaliśmy. Plus minus szósta. Najpierw była kicha. Szukaliśmy tych ryb i na płytkiej wodzie, i na głębokiej, ale nic się za bardzo nie działo. Ale jak już teściu się rozszalał, to człowieku, nie da się go zatrzymać. Szaleje strasznie. Jakieś brania, dużo takich delikatnych brań, pustych, niestety. Na takie obrotówki, które znacie z Maćka C K Fishing kanału, to tutaj jak zwykle sporo się dzieje. Teściu na obrotówkę miał fajnego konia, ale, ale niestety spadł przy, przy, przy podbieraniu. No i spoko, no. Zobaczycie, co się dzisiaj działo, a my wędkujemy dalej. Jeszcze się pośmialiśmy.
A gitara nie zjadę. Pół kosza.
No nie może teściu. No tak. Jest ryba, niesamowite. No?
I na środku tych krzaków też jest coś można wypłynąć.
Co jest?
Na środku tych krzaków jest coś.
Jest. Kurna, wędkę mi zabrał. Ten to przywalił fajnie, jeszcze byłem odwrócony. Co to? Właśnie. O kurde, nie mam za bardzo gdzie go tu postawić. Taka ryba. Jak to nie wiem, no pięćdziesiąt to może ma.
A, pięćdziesiąt.
Ale gruby.
pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa? Fakt, że ten przywalił. Miałem, myślałem, że będzie większy. Podbierak na czterdziestkę?
No, to jest Patrz, jaki dziabnięty przez jakiegoś szczupaka.
Albo przez szczupaka, albo przez te yy, czaple. Też tak właśnie nawet komentarz mi któryś napisał, że szczupaków, że mogła to być czapla, bo też takiego złowiłem jednego z mięchem.
O.
Uuu, to, to raczej nie od szczupaka faktycznie. Ale okropnie. Fu, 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 mięcho na wierzchu.
Narzucało się, narzucało.
Przecież ktoś się tu ręką wyjmie za nosek, jest zapięty.
A teraz tak, bo mi się jedno wpięło, jak było dwie zapięte, to...
I do wora.
Oh yeah, I don't need no liquor and I don't need no drugs. Don't feel like I am gifted to really get that buzz. Cause I just like the music, so that is what I want. Let me bring you all to life, cause that's what I'm on. Like, keep this going, do it now, even though I'm sober. Energy is crazy, yeah, I am taking over. I can really write these raps while chilling on the sofa. Cause I am a monster and I came to take it over. Oh my, I think that I'm a monster. Oh my, I wish it weighs on my conscience. It really, really, really doesn't. So I tell the truth to you, there's no bluffing like Mama, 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 I'm a monster. Yeah, I am the Lord that's gonna conquer. So I don't care what you say, you know I run this. So I've been packing my path, I'm really on this, on this level, elevated, man. I do it now, I really gotta make it like I don't care what they be really saying, so I'm coming through and I just gotta slay it. I'm a monster, I'm a genius, man, I'm working so hard, so I don't really care what I say right now. I rise to the top. Oh, I rise to the top, you should, should know. Yeah, I ain't gonna
Jest rybson. Na obrotówkę? Może jakiś fajny okoń?
Podnoś się,
To może faktycznie okoń. Okoń, no.
Podniosę sobie. A, nie podniosę.
No nie. Taki ładny okoń.
A, tak, kręciłeś tego, chciałem podnieść.
Poprawy jest tutaj na czwórce. Sieć. Nie, to szkrabik.
Opa. Na obrotóweczkę. O. To mogłoby tak być. Taki gadź, gadzio. Hopsa.
Co ma to jest
Dobra, i wracamy. Koniec wędkowania na dzisiaj. Parę rybek siadło. Mniejszych, większych. Większość niestety tych mniejszych. Ale spoko. Zabawa była. Potestowaliśmy, poszukaliśmy tych rybek, coś tam się udało złowić, więc spoko. Ale ludzi jest tyle, że to jest jakaś masakra. Ciężko w ogóle znaleźć.
Ciekawe, gdzie pontonem dopłynąć do brzegu.
No to już jest kolejny problem, że zastanawiam się teraz, jak się zwodować w drugą stronę. W sensie jak wyjść na brzeg, bo tam, gdzie to zrobiliśmy, jest teraz osiem osób plus pies. <laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Szukają miejsca, gdzie dopłyniemy.
Tutaj jedni się składają, inni się rozkładają. Masakra, jest bardzo dużo ludzi. No plus jest tego taki, że jesteśmy we dwóch, że w razie W, no to sobie po prostu gdzieś tam przeniesiemy sprzęt i tyle, no. Zobaczymy. W każdym razie trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnych materiałach. Zobaczymy gdzie, zobaczymy jakie ryby. Może sandacze wreszcie się uda jakieś złowić, chociaż mamy, mamy, mamy problem ostatnio z tym, żeby namierzyć sandacze na spinning.
W biurach.
Zobaczymy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Strzałeczka.